Czas na drugi odcinek z serii, gdzie oceniam wasze konta w Brawl Stars z innymi youtuberami. Dzisiaj naszym gościem jest tajemniczy youtuber i już zaraz dowiecie się, o kim mowa, ale zanim do tego przejdę, od razu mówię, jeśli nie uda dziś się ocenić waszego konta, to nie przejmujcie się, bo możemy zrobić to już w kolejnym odcinku z tej serii. Każdy, kto chce ocenkę na kolejnym odcinku, wystarczy zostawić suba na moim kanale, no bo oceniam tylko i wyłącznie subskrybentów. Oprócz tego trzeba walnąć łapeczkę w górę pod tym odcinkiem, no bo trzeba tutaj dobić siedem tysięcy łapek w górę, żeby wleciał kolejny filmik z tej serii. No i następnie jeszcze wpiszcie szybciutko kodzik torii w sklepie Brawl Stars, bo tylko osoby z moim kodzikiem mają szansę być ocenione. No i jeszcze ostatnia rzecz, to napisać w komentarzu wasz nick w Brawl Stars, ile macie pucharków, no i w jakim jesteście klanie w Brawl Stars. To tyle. Myślę, że warto spróbować, a jeszcze tylko szybko wyświetlam tutaj dwie osoby, które zgarniają ode mnie skinka El Tigro. Gratulacje, zgłoście się do mnie na maila, którego wam tutaj wyświetlam, a teraz startujemy z odcineczkiem. A więc dobra widzowie, jesteśmy już w lobby z gościem specjalnym. Teraz się dopiero dowiadujecie, kto to jest, wcześniej wam nie chciałem zdradzać. Jest ze mną Przemek Best Games, siema stary.
Siemanko, witam was.
No i dzisiaj, Przemo, musisz tutaj wcielić się w rolę eksperta i pooceniamy konta widzów. Zobaczymy, czy jakieś wysokie ocenki wlecą, ale w tej serii robimy coś takiego, że pierwsze konto, które oceniamy, to jest konto osoby, z którą tutaj jestem.
<laughs> Nie.
<laughs> Więc co byś powiedział o swoim koncie, stary?
Ja się tego nie spodziewałem, nie wiem, co mam powiedzieć. No fajne konto, zobacz, jaka passa, dwadzieścia cztery zwycięstwa, to razem, razem z tobą tutaj obbiłem.
No... Tak, akurat za pasę cię muszę pochwalić, masz wyższą ode mnie, więc tutaj ładnie.
Ja, ja jestem w szoku od króla Toriego mieć lepszą pasę, no to już trzeba coś reprezentować sobą.
<laughs>
No ale co, ulubiony zadymiarz Leon, no lubię tego zadymiarza, chyba to jest pierwsza legenda, jaką trafiłem w ogóle, więc mam sentyment.
Okej.
A poza tym, no sporo mi brakuje trochę jeszcze zadymiarzy. No i nie wszystkie mam wymaksowane na pewno, więc jeżeli miałbym oceniać swoje konto, dałbym jakieś sześć na dziesięć.
Dobra.
No wiem, że są jacyś tacy naprawdę spoceńcy w Brawlu, którzy, wiesz, mają tych puszek miliony multum.
Okej. <laughs> No. Wiesz co, stary, ja to ci powiem, że porównujemy do kont, które mają po sto tysięcy puszek, nie?
O, człowieku, to co, z czym do ludzi, to, to zmieniam na cztery na dziesięć, stary.
<laughs> Okej, dobra.
<laughs>
To pierwszą ocenkę mamy już za sobą. Teraz przejdziemy do właśnie pierwszego waszego konta. No dobra, więc mamy pierwszego ziomeczka. <laughs> Jest to Kremol. Kojarzycie Kremola?
O, coś mi to mówi.
Ty kojarzysz. <laughs> No, ale patrz, jakie ma konto, co jest?
Proszę.
Co o nim powiesz, stary? Zobacz, ile ma pucharków.
Nie wiem, ale pierwsze, co mi zwróciło uwagę, no to to, że mam mniej zwycięskiej pasy niż ja, więc już urosłem o pięć centymetrów w tym momencie, ale no jego konto, powiem ci, że prezentuje się fajnie.
A? <laughs> No.
Kartę bitewną ma fajnie wypełnioną tutaj, to mi się podoba.
No, spoko to wygląda i ma jedynkę, bo nie wiem, czy wiesz, to taka właśnie ikonka gracza z jedynką, tamta złota, to jest mega rzadka O G ikonka i ją mają tylko osoby z dwa tysiące osiemnastego albo dziewiętnastego roku, już tak nie pamiętam do końca.
No.
Zobaczmy rangi, jest trzydziestka nawet na kicie.
Uuu, ładnie to wygląda, czerwoniutko.
No panie, powodzi się, no powiem tak, nie jest aż tak dobre konto jak Przemo, to nie ma co mówić. <laughs>
<laughs> A, dziękuję, dziękuję.
Ale generalnie myślę, że ocenka to na spokojnie ode mnie przynajmniej. Yy, wlatuje dziewięć na dziesięć, tak, a ty jak dajesz?
Uuu, wysoko, wysoko. Mm, wiesz co, ja tak daję osiem i pół na dziesięć, no bo zwycięska passa tutaj, no wiesz, no muszę Muszę tutaj podejść wiadomo do tego troszeczkę bardziej surowo, aczkolwiek konto bardzo fajne i pozdrawiam.
Okej. Okay. <laughs> No. Okej. Okay. Rozumiem. Następnie mamy klanik dzieciaki kropka p l, bardzo kreatywna nazwa. <laughs> Jest tu Bartosz, który jest dowódcą klanu. Ej, co jest?
Uuu.
No, zaszalał, ale nie przebił cię w pasie.
Właśnie ja nie wiem, czy to serio ta moja pasa jest jakaś wysoka, że czy o co chodzi?
<laughs>
Ja, ja nie sądziłem, nie sądziłem.
No solidna taka. <laughs> Solidna, ale też ma tą kartę bitewną taką mega rzadką. Jeszcze ma tytuł prezes Brawla tam na dole.
No, no.
Eee, no powodzi się.
Ale też jedyneczka widzę.
Tak, tak, właśnie, więc powodzi się tutaj. Są wysokie rangi, jest dwudziestka siódemka nawet na Edgarze, więc za to też można pochwalić.
Ale trzy dychy.
Fajne konto, dobre winki trzy na trzy. Ode mnie ocenka jaka tutaj leci, to spokojnie taka siódemeczka.
Matko, cztery tysiące sto czternaście zwycięstw, to jest bardzo dużo w ogóle i tak jakby to zsumować, a jeszcze ile przegranych?
<laughs>
No to naprawdę mocarne, mocarne.
Trochę gierek było.
Jeżeli ja, miał, ja miałbym oceniać to konto, myślę, że też bym taką siódemeczkę szczęśliwą poszedł jak ty.
Okej. No spoko, no to jest taka spoko ocenka.
Taki szczęśliwy
No dobra, następnie osoba z mojego klanu Kolcy Spajka, więc za to ode mnie już plusik.
U.
<laughs> Znowu niższa pasa od Przema i czy ktoś cię przebije dzisiaj?
<laughs> Ja nie wiem.
<laughs> Patrz, ile oni mają pucharków i tak dalej, a dalej tutaj pasy są niższe. Ehm, ja też mam od ciebie niższą, kurde, wygrywasz dzisiaj, ale dobre puchy. Mega ładnie, ładne winy trzy na trzy, fajny skinek, jak ty to oceniasz?
No totalnie. Wiesz co, podoba mi się ta odznaka w prawym tym rogu.
Yy, Triby, yy, weź zobaczmy szybko zadymiarzy, trzydziestej też nie ma akurat.
<unintelligible>
Ale jest dużo takich zielonych rank, a to też wiadomo, łatwe nie jest ich wbicie.
Tak, bardzo, bardzo dużą ilość ma w ogóle na tym dwudziestym piątym minimum widzę, więc no za to szacun. Tak, mocne.
Mm, ja bym dał ocenkę taką lekką dziewiątkę nawet niech wejdzie, no.
O, o, to wysoko, to wysoko.
Tak, ponad pięćdziesiąt koła pucharków.
Ej, a a co musiałoby się stać, żeby konto było dziesięć na dziesięć u ciebie?
Wiesz co? To powiem tak, że myślę, że dzisiaj przebijemy nawet tą skalę dziesięciu, bo jest takie jedno przepotężne konto mojego widza, który się zgłosił i ono będzie dalej, więc oglądajcie do końca, zobaczysz stary, co to oznacza dziesięć na dziesięć lub więcej.
O! Ja myślałem, że dziesięć na dziesięć to twoje konto tylko jest i powiesz, że, że tylko moje jest tak oceniane, a wszystkich oceniasz gorzej.
No. <laughs> No widzisz. <laughs>
<laughs> Ale dobra, no jeżeli chodzi o moją ocenę, no to ja bym tutaj poszedł w jakieś sześć i pół chyba. sześć i pół.
Wow, okej, spoko. O nie, ja wiem, co to jest za ziomek. Kebab szef.
Co to jest?
<laughs> sześćdziesiąt, prawie siedem koła pucharków, bo tak naprawdę to już jest sześćdziesiąt siedem. dwadzieścia koła winów trzy na trzy, no co jest grane?
Ujoj.
Ej, wyrównał cię z pasą zwycięską.
Nareszcie, w końcu.
<laughs> Ale w- zobacz na jego skina, nie? To jest Colt River Plate. On jest mega rzadkim skinem, był dostępny parę lat temu i tylko raz się go dało kupić, więc wow. Co jest?
Ja nie mogę, ja trzydziestek, człowieku. Trzydziestka piątka nawet, ale to jest w ogóle świeży zadymiarz i on już jest na trzydziestym piątym?
Matko Bosko, no właśnie. Tak. <laughs> No więc yy, chyba sam widzisz, co to oznacza.
Ja! Człowieku.
Wysoka ocenka. Ja daję temu ziomkowi dziesięć i pół na dziesięć. Według mnie on rozwalił skalę.
Jako że po pierwsze lubię kebaby, więc to już na samym starcie jest dla mnie olbrzymi plus, więc ja nawet bym poszedł o krok dalej.
<laughs>
Po drugie, Po drugie, jeszcze wyrównał jakby zwycięską passę moją, więc zobacz, ja jestem takim graczem, jakbym miał tyle pucharków, co on, prawda?
O! <laughs>
Więc już ko-, oko-, to jest już dziesięć centymetrów mam więcej, więc ja nawet dam mu jedenaście na dziesięć.
Matko bosko, jaka ocenka, ale słuchajcie teraz, bo to jest największy hit. Zdradzę wam, że to nie jest najlepsze konto dzisiaj. <laughs> No, oglądajcie do końca.
Ja nie mogę, to...
No a co, my teraz sobie zrobimy lekki przerywnik, panie Przemo, i zagramy giereczkę. I wybierz teraz numerek od jeden do siedemdziesiąt sześć.
U. O matko, od jeden do siedemdziesiąt sześć, dwadzieścia jeden.
Okej, ja teraz wezmę tego zadymiarza, więc czekajcie, widzowie. osiemnaście, dwadzieścia jeden to jest Edgar! <laughs> No i klasa, ty możesz sobie wziąć oczywiście kogo chcesz.
Uuu. No to ja Spike'a, słuchaj, walnę, mam dwudziestkę, no.
Okej, dobra, patrzcie jakie duo, Spike i Edgar.
<laughs>
A więc giereczka, moi drodzy, startuje. Jaką mamy taktykę, stary? Co tu robimy?
Wiesz, jaka jest taktyka? Nie zginąć, to jest moja taktyka, wiesz?
No. <laughs> W sumie <laughs> dobry deal.
Bo ja tutaj, tutaj z takimi graczami, z takimi graczami jak, y, pewnie wylosowało przez ciebie, no bo jesteś dużo wyższy, to mogę mieć trochę ciężary.
<laughs>
Jeszcze się okaże, że nędznikiem będę na koniec, to już w ogóle byłoby śmiesznie.
E no. Zobaczysz, damy radę, damy radę na spokojnie. Ja Edgarem też lubię grać.
Nędznikiem gra.
<laughs> Okej, wklejam się tam.
To spróbujemy dojeżdżać. W ogóle
Ryzykuję. Ja! Dobra, jeden kill jest.
A tego kita, patrz jak mu mało, dużo mu zbierze.
Wiem właśnie, ale już wolę nie ryzykować.
O, o, czekaj, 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 bo tu ślizgam się, ślizgam się, stary.
<laughs> Chłop na łyżwach tam na środku.
Czekaj, się zablokowałem, ja nie mogę, chłopie.
<laughs> Co ty, stary, na łyżwach tu przyjechałeś pojeździć, czy co?
To właśnie chyba tak, chyba tak.
<laughs> Minimum drugie miejsce trzeba mieć i wtedy będzie spoczko. Myślę, że damy radę.
Wtedy będzie zwycięska passa, by już była.
No, dokładnie. Chociaż ja ostatnio przerąbałem, więc mi się i tak skasowała.
Tak, dobra.
Tu ktoś jest, nie wiem ile ma Q. Oj, to jest ten kit, patrz, jaki cwaniak.
Tak, tak. Jest mocną bardzo postacią. On jak się na ciebie rzuci, to jaka jest taktyka, panie królu?
No. Wiesz co? Musimy chwilę <laughs> przeczekać, bo nie wygląda to za dobrze, jak tacy <laughs> typowi kamperzy.
<laughs>
No wiesz, no.
To jest.
Cztery drużyny jeszcze, musimy chwilkę to odczekać, bo zaraz detniemy.
To, że niezaplanowane jest to, że mam tak, tak mocno się obijam i teraz jeszcze mnie strefa zaraz ubije. Ała.
Musimy uważać. Eee, zostawcie Przema biednego!
No! Nie, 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 nie!
<laughs> A ty dziadzie jeden!
Idź sobie. To miałem, to mnie trochę uratowało sytuację, bo tak to trochę przypał. O, to ten...
Widzisz, chciał nas tu dojeżdżać cwaniak i no karma go spotkała.
Ale tutaj się chłop rozmarzył troszeczkę.
Hiper wjeżdżam. Dobra, rozjeżdżam go. Dawaj, dawaj, dawaj!
Oj się...
Nie, stary, ja dedam chyba.
Idę, iść, iść tu, jest!
Brawo! Ole, leci Przemo.
Idę, idę, nie, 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 ten Edgar jeszcze, no, ale...
<laughs> Aj. Dzielnie walczyłeś, no nic, no nie zawsze się wygrywa, widzowie, ale staraliśmy się, to najważniejsze. Chłop to koks, miejsce pierwsze, pompa, jest pompa, panie. czterdzieści cztery koła puszek, mocno.
Pompa.
Te silverki bym trochę poprawił w lidze drużynowej, żeby były goldy. E, Winki trzy na trzy fajne, no zwycięska pasa mogła być też wyższa, a co ty sądzisz, stary, o tym koncie?
Podoba mi się nazwa jakby tego klanu, nie?
<laughs> Jest po... A, klanu.
Pompa pasuje do tego, nie? Taka, wiesz, jest mocne, mocny drink tutaj jest.
Tak, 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 uuu.
O.
Trzydziestka na Cordeliusie, no powiem szczerze. Dobra, ta, teraz ty pierwszy, stary, dajesz ocenkę.
Tak jak powiedziałeś, ten, ten silverek trochę przeszkadza. No nie żebym ja miał jakiegoś nie wiadomo jakie osiągnięcia w tej dziedzinie, ale no wiadomo, tutaj Tak, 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 więc, yy, ja daję siódemeczkę taką chyba, wiesz.
<laughs> Tak. Porównujemy do najlepszych kont. Okej, od ciebie siódema, spoko. Ja myślę, że wjechałbym tutaj z ósemą, bo mimo wszystko jedyne, co mi tutaj nie pasuje, to te silvery, więc ósemka myślę, że będzie spoko. Okej, więc mamy teraz piękny klanik Wielka Orka, no i tutaj, <laughs> i tutaj mamy ziomeczka o niku nikt ważny. Tak, Mordko, jak coś, to jesteś ważny, nie nazywaj się tak, stary, ty jesteś ważnym ziomem tutaj naszym, więc y, zmień nick. No co mogę powiedzieć o tym koncie, widzowie? No, pucharki może nie są jakieś najwyższe, ale to pewnie dlatego, że ten ziomek jakoś długo nie gra w Brawla, co nie? Yy, więc jak na te pucharki konto nie jest złe. Brąza byś trochę poprawił, byczku, w tej lidze mocy. Widzę, że tutaj zwycięską pasę sobie już wbijasz powoli, więc spoko. Fajny skinek do Colta. Yy, no nie ma dwudziestej rangi, więc musisz troszkę powbijać to konto, żeby ocenka była wyższa. Co ty sądzisz, stary?
Byczku, ja to myślę, że nikt ważny to tak trzeba na spokojnie, on tak na spokojnie podchodzi, wiesz, więc tutaj na pewno będzie niższa ocena, więc jak ja bym miał dawać, to po środku taką piąteczkę, takie poprawna piąteczka.
A, tak. Okej. Okay. Spoko, jesteś bardzo miły, Przemu, tutaj widzę dla ludzi. Ja niestety muszę dać dla ziomka trójkę, nie dlatego, stary, że wiesz, masz jakieś mega słabe konto czy coś, tylko porównujemy do najlepszych kont, które mają po sto pucharków. Legendy Kita to jest nasz kolejny klan i tu mamy ziomka o niku Król Paweł Pierwszy. Stary, to jest identyczny nick jak mój. <laughs> No, to, to fakt, u mnie jest torii, u niego Paweł, ale spoko, mordko.
Prawie, prawie robi wielką różnicę akurat.
To jest fajny nick, więc jak najbardziej fajną kartę bitewną masz, nie? To od kiełka w ogóle też spoko tak wygląda. Ładny skinek do Stu, taki halloweenkowy, no. Pamiętajcie, widzowie, żeby ustawiać sobie ładne skiny, bo my na to też zwracamy uwagę. No i co? Wysoko nawet rangi powbijane, co prawda trzydziestki nie ma, ale konto fajne. Ode mnie myślę, że na spokojnie tutaj taka, no ósemeczka wiedzie, dam ósemkę ziomowi.
Tak, no też tak mi się wydaje, też bym chyba poszedł taką za tego skinka należy się, bardzo ładnie.
Okej. Okej, moi drodzy, czy jesteście gotowi na najmocniejsze konto w tym filmie? Klanik Stevie Wit i tutaj mamy ziomka o niku Gucio, który jest na piątym miejscu. <laughs>
To jest, człowieku.
To jest najmocniejsze konto, jakie kiedykolwiek oceniałem, widzowie. O matko, siedemdziesiąt dwa tysiące osiemset pucharków. Patrzcie, ligę drużynową, ligę solo. Winki trzy na trzy, chłop ma więcej ode mnie niż ja mam pucharków, nie?
Jak ja w szoku. Jeszcze żeby ta karta bitewna była uzupełniona, to już było
No, musisz sobie stary kartę bitewną, ale może tak specjalnie właśnie zostawił. Fajną ikonkę masz toksyczności. <laughs> Może toxic player.
Żeby nie było, wiesz, że tu takie konto wymaksowane, ale żeby inni nie poczuli się gorsi, nie? Ale tutaj jak ja widziałem, o to, te w ogóle poziomy tych postaci, o matko, coś pięknego, miód na moje oczy.
Dwie trzydziestki piątki chłop ma, nie więcej nawet niż dwie, zobacz, bo tu mu pospadało, ale dalej to są wysokie rangi.
To tak wszystkie równo postacie, że bardzo du-, dużo ich ma, nie tylko kilka, ale no chyba bym powiedział, że nawet większość, nie? Na trzydziestce.
No musi, musi mieć, stary, bo inaczej by tyle puszek nie miał, więc naprawdę robi to wrażenie. No i co? <laughs> Ode mnie jedenastka na spokojnie wjeżdża. Stary, rozwaliłeś system, szacun, Gucio.
No jak ja dałem wcześniej jedenastkę, no to nie, no teraz coś wyżej, no bo nie spodziewałem się, że coś większego tutaj przygotujesz, no to dw-, dwanaście, no dwanaście na dziesięć.
<laughs> No. <laughs> Pierwszy.
Wywaliło poza skalę.
Pierwszy raz w historii dwanaście na dziesięć w ocenianiu, widzowie. Patrz, jakiego tu mamy zioma teraz do ocenki. Ronaldo lepszy od Pesiego.
O, kontrowersyjnie, kontrowersyjnie.
<laughs> Mordeczki, napiszcie, kogo wy wolicie, czy Ronaldo, czy Messiego. E, no ale co do tego konta, osiemnaście tysięcy pucharków, nie jest to jakoś dużo, ale też nie jest takie złe konto. E, Winki trzy na trzy w miarę spoko, jest ponad tysiąc, Liga Drużynowa mogła być ciutkę wyższa, ale tak to nie jest źle. Co myślisz, stary?
E, wiesz co, no mi się ten skin na przykład też podobał do tego kruczka. Fajnie.
Okej, ten, no, no, lajka pokazuję, zostawcie łapkę, widzowie.
No, zostawcie łapkę w górę z dzwoneczkiem.
<laughs>
No i co? Fajnie, że jest Polskie Ptaki Klan, no i zobacz, tu wszędzie jest kruk jako ptak, nie? To fajnie.
No, ej, tak fajnie to dopasował, masz rację, no. To nie zwróciłem uwagi, nawet ma kruka na dwudziestce piątce, więc za takie fajne dopasowanie, stary, ja ci podwyższam ocenkę. Normalnie bym dał piątkę, a tak to szósteczka ode mnie, byku.
O! Załatwiłem, załatwiłem ci, no.
<laughs> No jak...
To ja, żeby być lepszy od Toriego, to sześć i pół ci <laughs>
O, to jeszcze tu się, no, się podlizałeś widzowi.
Tak, podlizałem się.
<laughs> No nic, no to w sumie to były wszystkie konta na dzisiaj. Wiecie, co robić, jak chcecie być w kolejnych ocenieni. Wpadajcie też do Przema na kanał, bo on nagrywa Brawla. Link macie w opisie jak coś, możesz zaprosić Przemo do siebie.
Oczywiście zapraszam bardzo serdecznie, każdy widz jest mile widziany.
<laughs> Tak jest.
<laughs>
No i co, trzymajcie się, do zobaczonka, hejo!
No.